Witam serdecznie, moi kochani. Witam się z Wami z mojej pracowni, którą niedawno uporządkowałam i z której jestem bardzo zadowolona, bo tu jest taki spokój i cisza w tym moim kąciku. Chciałabym Wam pokazać, co ja tutaj przygotowywuję, bo już niedługo będzie wiosna. Będziemy przyrządzać różne maceraty, olejki i różne specyfiki i eksperymenty będziemy robić. Już niedługo będziemy zbierać ziółka. No, u mnie wiadomo, że ja nie mam też takiego miejsca, muszę dalej trochę jeździć, żeby te ziółka zbierać, ale to, co mogę, to właśnie chcę wykorzystać, to, co mam pod ręką, właśnie chcę wykorzystać do moich kosmetyków czy tam specyfików. I zobaczcie, co ja tutaj nazbierałam. Mam taką cudowną butelkę z takim stojaczkiem. Ten stojak dzisiaj właśnie malowałam na złoto. Tą buteleczkę będziemy mogli potem podgrzewać świeczką albo jakimś palnikiem. No zobaczymy. Ważne, żeby był troszkę ognia do naszych olejów. I mam takie buteleczki, uzbierałam, zobaczcie. No i oczywiście ciemne buteleczki, żebym mogła dłużej przechowywać różne maceraty. No, mam tutaj jeszcze, zobaczcie, suche kwiaty właśnie do świeczek i ziółka różnego rodzaju. Ziółka jeszcze będą się suszyć, wiadomo, przez wiosnę, lato, żeby właśnie moje mydełka, świeczki czy różne olejki zdrowotne były jak najlepszej jakości i żeby <laughs> fajnie wyszły. Niedługo będę robić olejek taki zdrowotny z ziół, więc postaram się nagrać to mniej więcej, co robię, jak robię i pokazać, podzielić się z Wami po prostu tym, co ja tutaj eksperymentuję. Moi drodzy, jak ja tu się nagrywam teraz, to chciałabym jeszcze Wam pokazać i zareklamować moje mydełko z wyciągu z nagietka. Zobaczcie, ono właśnie wygląda tak, ale może ja coś nagram ekstra na temat tego mydełka, ale możecie sobie teraz zobaczyć. Pachnie ładnie, naturalnie. Ma żółty kolor i nawet widać właśnie płatki. Tutaj posypałam płatkami nagietka. Ale ja może o tym mydełku jeszcze się nagram następnym razem i coś więcej opowiem. <laughs> A na razie żegnam się z Wami i życzę Wam cudownego dnia. Buziaczki. Pa!